Witam Was z Salem. Salem słynęło z czarownic. Jestem w miejscu, gdzie był założony pierwszy kościół w Salem. Znajduje się on tutaj za mną. Z tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku. Był to jeden z pierwszych kościołów w Stanach, a miejscowość Salem słynie z czarownic. Były tutaj czarownice, około dwustu czarownic. Przejdziemy teraz szlakiem tych czarownic. Pierwszym miejscem jest ich dom. Tutaj mamy dom czarownic.
I long to lose myself in lo-fi beats. Just drift away, lay down the vibe and soothe my woes. My woes. I long for that chill in lo-fi streets and drift away. And
Mówi się, że w tym mieście było około dwustu czarownic. dwadzieścia z nich zostało powieszonych. W tamtych latach nie znali tak naprawdę jakichś chorób psychicznych. I mówi się, że teraz te osoby, które uważano za czarownice, że one były po prostu chore psychicznie. A spowodowane to było jakimiś substancjami odurzającymi, które można było znaleźć w zbiorach. Rolnicy zbierali plony, a w tych plonach były substancje odurzające, między innymi jakieś grzyby, które wpływały negatywnie na, na psychikę ludzi i chyba nawet nieodwracalnie, z tego co czytałem. I te osoby potem miały różne schorzenia. I z tego co czytałem, że jedna osoba, jedna matka zabiła swoją córkę i a potem coraz więcej osób zaczęło wierzyć w to, że są tymi czarownicami, czarodziejami i tak jakby napędzało się to koło, coraz więcej osób do tej sekty zaczęło należeć i się z nią utożsamiać. No i zaczęto tak jakby przeciwdziałać temu i wiele z tych czarownic zostało po prostu straconych. No tutaj mamy takie ławki z kamienia, które są podpisane i symbolizują osoby, które zostały stracone tutaj właśnie w Salem. Te tak zwane wiedźmy. Mamy te ławki po jednej stronie i po drugiej stronie. Wszystkie z tych osób zostały stracone tego samego dnia, tego samego roku, dziewiętnastego lipca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Możemy zobaczyć kolejna i kolejna. Wszystkie w tym samym czasie.
I long lose myself in lo-fi.
Jestem pod domem, który nazywa się The House of the Seven Gables i to jest chyba tytuł jakiejś książki, której nie czytałem, ale to był dom pisarza, który się urodził tutaj w Salem i nazywał się Nathaniel Hawthorne, coś takiego. Nie znam go, szczerze wam powiem, że go nie znam, że się nie przygotowałem, ale jest to punkt, który tym Salem, gdzie nie jest to zbyt ciekawe miasto, jest jednym z punktów wartych do zobaczenia. Tak przynajmniej tutaj mi internet podpowiadał. Czy rzeczywiście jest? Nie wiem. Dla kogoś, kto się interesuje, może tak, ja nie do końca. Ale jak już tutaj jestem, to przyszedłem zobaczyć ten dom. Żeby tam wejść, to trzeba płacić. Oczywiście. Ja nie chcę płacić i nie chcę tam wejść. Wszedłbym może tylko po to, żeby nagrać coś fajnego z zewnątrz, ale no też nie przygotowałem się do tego tutaj e, wypadu i nawet nie wiem do końca, kto to jest. Jeden z, ze sławniejszych pis-, pisarzy amerykańskich, ale do końca nie wiem, co on tam pisał i, i z czego zasłynął. Ale urodził się tutaj i mieszkał prawdopodobnie tutaj i też tworzył tutaj. Także z zewnątrz budynek zobaczyłem, a teraz zmykam z Salem. Czy polecam? Nie wiem. Raczej nie. Nie ma tutaj nic ciekawego. Warto może być, zobaczyć raz w życiu to miasto i te wiedźmy, które tutaj kiedyś były i egzekucje się odbywały, ale nie ma nic takiego wow. Jedziemy dalej. Teraz a, jedziemy do Bostonu. Byłem już tutaj około miesiąca temu. Tak się złożyło, że mam okazję po raz kolejny pozwiedzać to miasto. Ostatnio jak tutaj byłem, to nie miałem zbyt wiele czasu, żeby jakąś dogłębną relację zrobić z tego miejsca. Teraz jest trochę więcej czasu, także zapraszam Was do oglądania Bostonu po raz kolejny, tym razem trochę dokładniej. Jest zimno. Miesiąc temu tutaj byłem, było dużo cieplej niż teraz. Jest siódmego kwietnia i jest naprawdę zimno, gdzieniegdzie nawet śnieg można zobaczyć. Ja wybrałem do zwiedzania drogę, która nazywa się Freedom Trail. To jest droga, która zawiera piętnaście punktów najciekawszych w tym mieście i przejdę się przez te wszystkie punkty i, i pokażę wam jakieś ciekawostki z tego miasta. Nie zaczynam też od pierwszego miejsca, które jest na mapie. Tą mapkę tutaj zaraz wam pokażę. Zaczynam od punktu czternastego, trzynasty, czternasty, zaraz sobie jeszcze sprawdzę. Tak, trzynasty punkt to będzie kościół. Jesteśmy pod tym kościołem. Zobaczymy go tutaj. Może jakieś informacje o nim będą, to też powiem. O, i tutaj jest ta nasza droga, Freedom Trail.
Tam można wchodzić za wykupieniem biletu pięć dolarów. A ja nie będę tam wchodził. Dobra, kościół zobaczony, lecę dalej. Kolejnym punktem naszej wycieczki jest cmentarz, który nazywa się Copp's Hill Burying Ground, ale jest zamknięty. Także nie uda mi się tam wejść. To jest atrakcja kolejna do zobaczenia. Niestety nie wejdę tam. A kolejną atrakcją jest statek U S S Constitution. No i tam właśnie chcę wejść. Chciałem wejść tam ostatnio, jak tutaj byłem, miesiąc temu, ale zamykali o szesnastej trzydzieści, więc nie zdążyłem. A teraz mi się powinno udać, także śmigam w tamto miejsce. Jest godzina piętnasta, także akurat na styk uda mi się tam być.
On the five T A. When a promise cast, Guru fire and I spend and those my heart, the man is morphing hold to be.
Mamy mapkę, znaleźliśmy ją tutaj po drodze, za mostem. Teraz jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Punkt początkowy jest tutaj. Ja zaparkowałem auto gdzieś w tym miejscu. I pierwszym moim, naszym punktem był Old North Church, czyli tutaj, tutaj zaczęliśmy. Później tutaj był ten cmentarz, który tylko przeszliśmy. Później tutaj mostkiem. I teraz idziemy na U S S Constitution, który znajduje się tutaj. Później stąd polecimy tutaj na górę. No i będziemy wracali. Wrócimy i pójdę zobaczyć Paul Revere House. No i później będziemy już szli tym szlakiem aż do punktu pierwszego. Mamy tutaj najstarszy statek wojenny, e, wyprodukowany w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym chyba i brał udział w wojnach. Jest wykonany całkowicie z drewna i można do niego wejść za darmo.
And has been victorious in thirty-three at sea engagements. On each deck, we have an active duty U S Navy sailor in the Navy uniform. Please watch your head and footing as you transit the ship. Do not climb on any part of the ship and do not cross any safety lines or enter any restricted areas. Direct any questions you may have to the sailors in uniform, and thank you for visiting today.
Anyways.
Jestem na tym statku, robi to dosyć duże wrażenie. Dosyć niski sufit. Ale wyobraźcie sobie te armaty, które tutaj są. Jaki tutaj musiał być huk, jak to wszystko waliło, to się w głowie nie mieści. Naprawdę, te, tego jest tutaj masa. Może będzie coś tutaj widać za mną. Jedna za drugą. Robi wrażenie ta, ta łajba. Ma ponad dwieście lat i na pokładzie tego tutaj statku bardzo wiele osób się przewinęło, bardzo wielu żołnierzy i też no, był w różnych miejscach, między innymi na wojnach. Ładne miejsce, fajne, warto zobaczyć na pewno. Dużo czasu to nie zajmie, tutaj jest um, tak jakby trzy kondygnacje, trzy poziomy i, i na pewno warto tutaj pochodzić, zobaczyć, jak tutaj kiedyś żołnierze mieli w dawnych czasach, jakie warunki. Jesteśmy już w drodze do kolejnego punktu. Kolejnym punktem będzie taki monument poświęcony ku pamięci rewolucji, pierwszej rewolucji. Teraz jestem już trochę mądrzejszy, bo zaopatrzyłem się w mapkę i sobie czytam na bieżąco, jak chodzę. Ma dwieście dwadzieścia jeden stóp, to będzie jakoś niecałe sto metrów wysokości.
Jestem na samej górze, udało się wejść, ale nic tutaj ciekawego nie ma, praktycznie nic nie widać przez te okna. Będę schodził prawie trzysta stopni. Trochę się zmęczyłem, ale spadam. Dosyć dużo ludzi, a przez okna nic nie widać praktycznie. Także lecę teraz w dół. Byłem na samej górze tej oto iglicy. Dosyć szybkim tempem tam wchodziłem. Teraz to się nogi uginają same. A jeszcze trochę zwiedzania zostało, ale warto było fajnie wejść. A nie żałuję, chociaż jakbym zapłacił, to pewnie bym żałował, bo żadnego widoku tam nie było tak naprawdę, nic nie można było nagrać. Ale cieszę się, że tam byłem, że było to darmowe i no nie będę musiał wracać po, później kolejnym razem i myśleć, a jednak mogłem wejść, ciekawe co by tam było. Idziemy dalej. A teraz trochę marszu, zanim dojdę do kolejnej atrakcji, bo muszę sforsować ten most i przejść bardziej do centrum miasta, także trochę mi to zajmie. No i dalej będę podążał tym wyznaczonym wcześniej szlakiem.